Witajcie, międzygalaktyczni podróżnicy. Jeśli odbieracie ten przekaz, to znaczy, że wasza technologia jest wystarczająco zaawansowana, by zainteresować się małą, niebieską planetą w Układzie Słonecznym Drogi Mlecznej. Nazywamy ją Ziemią. Ziemia to prawdziwy klejnot kosmosu. siedemdziesiąt jeden procent jej powierzchni pokrywa woda, tworząc błękitne oceany widoczne nawet z daleka. To jedyna znana nam planeta, na której życie rozwinęło się w tak oszałamiającej różnorodności form. Nasze ekosystemy zachwycają bogactwem. Od lodowatych biegunów po bujne lasy deszczowe, od głębokich oceanów po wysokie góry. Każde środowisko tętni życiem w niezliczonych formach, które ewoluowały przez miliardy lat. Ludzkość, dominujący gatunek, stworzyła fascynującą mozaikę kultur. Mamy ponad siedem tysięcy języków, setki religii i tradycji. Nasza sztuka, muzyka i literatura odzwierciedlają naszą zdolność do wyobraźni i kreatywności. Nasze miasta są świadectwem naszej pomysłowości i współpracy. Rozwinęliśmy zaawansowane technologie. Od prostych narzędzi doszliśmy do komputerów kwantowych i międzyplanetarnych sond. Badamy kosmos, marząc o spotkaniu innych inteligentnych istot. Jednak w duchu międzygalaktycznej uczciwości musimy przyznać, że Ziemia ma swoje wyzwania. Zmagamy się z nierównościami społecznymi. Podczas gdy część populacji żyje w dobrobycie, miliardy ludzi wciąż walczą o podstawowe potrzeby. Nasze relacje z planetą są skomplikowane. Zmiany klimatyczne, zanieczyszczenie i utrata bioróżnorodności to problemy, które dopiero uczymy się rozwiązywać. Nasza cywilizacja wciąż dojrzewa, próbując znaleźć równowagę między rozwojem a ochroną naszego domu. Konflikty między narodami i grupami są częścią naszej historii, choć większość ludzi pragnie po prostu żyć w pokoju. Pracujemy nad tym, by przezwyciężyć nasze podziały i zjednoczyć się jako jeden gatunek. Jeśli wasze cywilizacje odwiedziły już kiedyś Ziemię, być może pamiętacie nas z dawnych czasów. Nasze starożytne kultury pełne są opowieści o bogach z gwiazd i niebiańskich gościach. Piramidy, linie Nazca, monumenty Stonehenge. Niektórzy spekulują, że mogły być świadectwem waszych wcześniejszych wizyt. Dzisiaj jesteśmy bardziej otwarci na kontakt niż kiedykolwiek. Nasza wiedza naukowa pozwala nam lepiej zrozumieć kosmos i nasze w nim miejsce. Jesteśmy ciekawi waszych światów, kultur i historii. Ziemia to planeta kontrastów, piękna i wyzwań, osiągnięć i porażek, mądrości i głupoty. To miejsce, gdzie życie nieustannie się zmienia i adaptuje. Jeśli zdecydujecie się nas odwiedzić, znajdziecie planetę w trakcie fascynującej podróży ewolucyjnej. Czekamy na Was z otwartymi umysłami i nadzieją na wymianę wiedzy, która wzbogaci nasze cywilizacje. Ziemia, mały punkt w ogromnym kosmosie, ale pełen niezliczonych cudów wartych odkrycia.